SMS-a. Jakie linczowanie? Skąd te wyrazy się wzięły? Mówię. Przecież pisałem L, O, N. No to już wiadomo, że gdzie lin, jak lon.
No tak, tak.
No tak, a on poszedł po swoje.
A on zmienił. No bo lonżowanie nie zna, a linczowanie zna.
No. Ale No to chyba głównie regionalne Mazowsze, no bo co tam jest innego? PZJ robi, to są takie te.
Tak, tak.
To, tylko wiadomo, przyjeżdżamy do Poczernina, a przyjeżdża ekipa z Lublina, no tak?
No tak.
Że już nie patrzą, że widocznie albo u nich bliżej nie ma, albo po prostu no, u nich jest ten poziom ciut wyższy i ciężko jest tam coś powojować, no tak.
Tak. Tak.
No więc idziemy w kierunku, jedziemy w inny rejon, tak?
Tak, no tu jest przecież blisko z Lublina.
Blisko, no daleko, no 150 km przejechać się z koniem.
A, no nie lubią, ale 150 to jest jeszcze okej, a 500 jechać.
One tak lubią jeździć. No ale w Sopocie nikogo z Warszawy nie było, jak byliśmy.
Tak?
No byliśmy w Sopocie w wakacje nad morzem.
Mhm.
No i Oliwka mówi, to dobra, chodź spróbujemy te Barłomino. I po Barłominie poprawiliśmy Sopotem, bo się trafiliśmy na tą trzydniówkę.
Mhm. Mhm.
Tylko nie te wielkie takie przeszkody, tylko taki też zwykłe te PZJ-ki.
Mhm.
No to fajnie się wstrzeliliśmy. No ale jaki tam jest parkour olbrzymi z tymi naturalnymi przeszkodami,
A, piękny jest.
no to jest w ogóle. To takiego drugiego to nigdzie nie widzieliśmy. Nie wiem, jak tam na południu Polski jest, bo tam jest dużo tych imprez takich.
Mhm.
To tam żeśmy się nigdy nie wybrali. No i dalej byliśmy pod Łodzią, no i ten Sopot wtedy i Barłomino, bo byliśmy na wakacjach nad morzem. No. No to w Barłominie śliczna ta stajnia, taka, no nie profesjonal, ale no znaczy na tor przeszkód wiadomo, no jak tory, no tak.
Mhm.
Ten tor to jest tak, jak jest wielkość hali, no nie?
Tak.
Tak albo w plenerze, albo na dole, tak? Ale tutaj jakoś nie ma różnicy, czy większy, czy mniejszy. Wiadomo, że im ciaśniejszy, tym trudniejszy stopień, żeby to w miarę sprawnie, bezbłędnie przejechać, no.
Mhm. Tak, te najazdy wszystkie, żeby...
No, jedyne ten naturalny to żeśmy byli tutaj pod tym, pod Grójcem.
Mhm.
To taki jest, że normalnie przez las jeżdżą.